Siema! Dzisiaj będziemy gazować napoje, które nigdy nie powinny być gazowane. Między innymi batoniki, zupy, mleko oraz inne napoje, które serio na pewno nie smakują dobrze, jak są gazowane. Za najbardziej hardkorowe rzeczy do wypicia każdy z ekipy będzie mógł zgarnąć sto złotych. A jeżeli wbijecie dziesięć tysięcy lajków, to zmieszamy wszystkie napoje z dzisiejszego odcinka, zagazujemy je i damy komuś do wypicia za całego tysiaka. Zaczynajmy! Pierwszym napojem w dzisiejszym odcinku będzie coś różnego, a będzie to po prostu Twix. Twix to jest napój mleczny, który powinien być dobry, więc w sumie spróbujmy. Okej, jak zapach? Uuu. Dobra, i zobaczmy, jak smakuje. Ej, to jest ogólnie mega, mega dobre, mega polecam. Ale ja chciałbym jednak spróbować, jak to będzie smakowało gazowane. Oczywiście nalewamy sobie spokojnie tutaj do naszego dozownika. I tak wygląda Twix, który jest totalnie niegazowany. Cyk, cyk i uwaga, lecimy z gazem. To się robi gazowane, widzę bąbelki. Ło! To chciało wystrzelić! Co tu się zadziało? Dobra, spróbujmy to otworzyć pomału. Nie, jeszcze nie. Tragedia. Zadziało, ta butelka w ogóle nie chce zejść. Źle to pachnie, a przede wszystkim nie wygląda ładnie. Dobra, po prostu nalejmy to i zobaczmy, co to jest. O nie! Wow, to jest gazowane! <laughs> To smakuje tak, jak przed chwilą piłem, tylko jest totalnie gazowane i totalnie niedobre. Zobaczmy, czy ktoś z ekipy będzie chciał tego spróbować.
Co to jest?
Mam dla...
Weź! Co to jest?
Twix gazowany. Jadłaś kiedyś batona gazowanego?
A, boję się. Ale nie pożygam się po tym?
Nie bój się. Nie, nie jest tak źle.
Kiedyś się zastanawiałam, dlaczego wszystkie napoje nie są gazowane. Teraz już wiem.
Jaka ocena będzie?
Da się na minusie. <laughs> Ja bym tego drugi raz nie wypiła, więc zero. Przykro mi.
Zgadnij, co to jest. Po smaku, po smaku.
Już teraz? Czy po, po wąchu? Okej. Wiesz, że jak to będzie jakieś głupota, nie? To jesteś łamany.
<laughs> Nie, no to jest napój, który jest normalnie niegazowany, a teraz jest gazowany.
<laughs> Pachnie słodko. Coś pod karmel cukier. Fu.
Nie smakuje ci niczym?
Nie, zabierz to.
To jest, mój drogi, gazowany Twix.
Gazowany Twix, ten napój, tak? Wiesz, że nigdy tego nie piłem?
Tak, napój Twix gazowany. Ja też nie, ale spróbowałem teraz i jest dobry, tylko że gazowany już nie jest taki dobry.
Gazowany wydaje się taki, jak, jak masz mleko, już zaczyna fermentować, takie skiśnięte, taka kwaśność nachodzi.
Mhm.
Nie, dziękuję. W skali od jednego do dziesięciu dwa.
<laughs> Jaka ocena?
Nie polecam.
Moja ocena tego produktu to też dwa na dziesięć, więc średnia to jakieś jeden na dziesięć tego Twixa gazowanego. Tym razem natomiast wjeżdża sok pomarańczowy i ten smak znamy i kochamy, jest super świetny sok pomarańczowy. Czas mu dołożyć nutkę gazu, także lecimy z nim. Pierwszy strzał, okej, tutaj się wyraźnie pojawił gaz. Trzeci strzał.
Dobra, mamy to przy każdym takim zabiegu trochę się ulatnia. Jak to pachnie? Jak Fanta w sumie trochę. Nalejmy i sprawdźmy. Dobra, nalewamy soku pomarańczowego gazowanego. Okej, gaz się na górze pojawia, zdecydowanie jest gazowany. Także co, próbujmy i zobaczmy, czy ten sok powinien zostać zgazowany kiedykolwiek. Smakuje jak sok pomarańczowy gazowany. No, w sumie nie wiem, jak ma smakować, ale to jest zdecydowanie mniej obrzydliwe niż tamto. I nie ma takiego super efektu. Halo, dzień dobry, dzień dobry. Przyniosłem ci coś dobrego do picia.
Dobrego?
Proszę, spróbuj.
No, ty mi nie przynosisz zwykle nic do picia.
To nie jest taki zwykły sok.
Szczypie w język.
Jak to szczypie?
Nie wiem, smakuje jak każdy sok pomarańczowy, tylko że gazowany.
Jaka ocena?
Mam brać pod uwagę, że nie lubię, czy nie? No to powiem, że tak nawet osiem?
Dobra.
Siedem?
Korzystając z chwili waszej uwagi, chciałbym wam powiedzieć o prezencie od Intela i X komu, który dostałem. A oczywiście jest to nowy komputer, który nie mieści się w kadrze. P C posiada jedenastej generacji procesor Intel Core i siedem, który ma głównie sprawdzać się w montażu, ale i w gamingu radzi sobie naprawdę świetnie. Nowa technologia procesora potrafi na tyle przyspieszyć montaż, że filmy u mnie będą mogły pojawiać się częściej. Ze względu na to, że nie schodzi już tyle z ciągnącym się renderem bądź innymi problemami, które na starym procku miałem. Do tego karta graficzna GeForce R T X trzydzieści sześćdziesiąt Ti, trzydzieści dwa giga ramu oraz jedna z mocniejszych płyt głównych od Aorusa. A serce komputera, czyli procesor Intela, jest chłodzony chłodzeniem wodnym, co pozwala mu uzyskać maksimum osiągów. Cały sprzęt w montażu filmów już przetestowałem i ma się on naprawdę świetnie. Do tego wygląda niesamowicie, a wszystkie podzespoły naprawdę do siebie pasują. A w szczególności procesor jedenaście siedemset K przebił moje najśmielsze oczekiwania. osiem rdzeni i szesnaście wątków taktowanych zegarem trzy i sześć gigaherca to naprawdę monstrum, a to taktowanie można jeszcze podkręcić do pięciu gigaherców. Jeżeli chodzi o montaż, to chyba topowy procek na teraz. Chciałbym podziękować firmie Intel oraz X kom za tak wspaniały prezent, a na dole w opisie znajdziecie link do Technokraty, który wyjaśnił więcej na temat tego kompa. A teraz lećmy do materiału. Ten sok pomarańczowy to nie było coś, co jest totalnie złe. Teraz jednak zaryzykujmy i zróbmy herbatę mrożoną. Tak jest, herbata mrożona gazowana. Mam nadzieję, że nam nie wystrzeli. Zapinamy i gazujemy. Zupełnie inaczej się zachowuje niż te wcześniejsze napoje. Chwilę po prostu poczekajmy, otwórzmy herbatę i wydajmy naszą opinię. Staje się tutaj dziwny proces ze względu na to, że ta herbata nam się cała zabieliła, a piana cały czas idzie do góry mimo zamknięcia butelki. To nie wróży dobrze. Dobra, w międzyczasie jak sprzątałem, herbata nam się uspokoiła i już wygląda jak swoja oryginalna wersja. Natomiast spróbujmy. Sprawdzamy, czy się gazuje. Oj tak, gazuje się. No ale cóż, sprawdźmy, jak smakuje gazowana herbata. No, nie jest to przyjemne. To jest totalna oszołomka. Wydaje mi się, że tutaj jest tak samo jak w przypadku Twixa. Po prostu to smakuje trochę jak tryna, tylko że po prostu gazowana. Nie wiem, jak to określić i nawet nie chcę tego nikomu dawać do spróbowania. jeden na dziesięć.
No i przyszła pora na to, aby zrobić ulubioną rzecz Jacoba i iść do niego dać mu spróbować jako gazowaną. A będzie to czerwony barszcz. To jest takie ohydne, że za spróbowanie tego i odgadnięcie smaku płacę po prostu mu stów. Nalewamy barszczyk. Oj, już nam się ulało delikatnie, a to jest bardzo barwiące. Zamykamy i gazujemy. Dobra, barszczyk nam się już trochę uspokoił, więc odkręcamy go delikatnie, ale idzie do góry piana. O co tu chodzi? Ta piana wygląda naprawdę niesamowicie. Zastanawiam się, jak to będzie smakować. Jak to śmierdzi. Nie mogę na to patrzeć nawet. A co dopiero się tego napić. Chodźmy do Jacoba i dajmy mu go do spróbowania. Słuchaj, Jacob, mam dla ciebie taką sprawę, nie?
Co tam? No?
To jest coś, czego ja nie spróbuję, <laughs> więc ty musisz to spróbować. Tak, no i jeżeli zgadniesz smak i powiesz, co to jest, to dostajesz stówkę. Zgoda?
Dobra, no zajebiście, ja jestem za, dawaj, dawaj, siema.
Okej, proszę do spróbowania.
Dobra, potrzebuję pomocy, Czadek, coś.
<laughs>
O łe, ja już wiem, co to jest. Ja wiem, że ty tego nienawidzisz. To jest barszcz czerwony, bez próbowania to wiem. To jest gazowany barszcz czerwony. Ja chcę wodę. To jest tragiczne.
Gazowany barszcz czerwony?
Mhm.
Jesteś pewny?
Na tysiąc procent, co to jest innego? Gazowany barszcz czerwony. No.
To jest barszcz czerwony, gazowany. Nikt tego nie chciał spróbować, więc przyszedłem do ciebie.
Zajebiście. Ej, a masz tu takie jeszcze te Twixy?
Mam gazowane, chcesz spróbować?
Nie, chcę zwykłe.
Zwykłe?
Masz?
Dobra, to ci przyniosę.
Dobra, to zamiast stówki bym poprosił, dzięki.
Dobra. Jako że Jacob po prostu tego spróbował, to idziemy zanieść mu tą nagrodę.
Ej, nie, wariacie, to miał być, to miał być Twix, a nie Mars, zostałem oszukany. Ale wezmę, wezmę. To jeszcze na stówkę czekam. Naura!
Kolejną już rzeczą na dzisiaj będzie sok pomidorowy. To jest oczywiście ulubiony soczek Farella. Oj, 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 z tego to aż... Ue. Dobra, nalewamy soczek. Czy będzie się pienił od gazu? Oczywiście, że tak. Oj, oj, oj. I idziemy do Farella, sprawdźmy, jak on na to zareaguje. Krystianku, słuchaj, pomyślałem o tobie. To jest coś, co lubisz, tylko że gazowane.
No.
Jest to sok pomidorowy, proszę bardzo.
Tak? Dobra, uwaga.
Jest gazowany, więc... Taki łyk.
Ja sok pomidorowy lubię, nie jest złe.
Ale czuć gaz czy nie czuć? Bo ja nie próbowałem, bo ja mi się nie dałbym rady po prostu.
Mhm. Po prostu, tak?
Tak, no. Widzowie, on w tym domu jest niepoważny. On zawsze wszystko je, bez żadnego zająknięcia. Ja od samego powąchania poszło drugie tempo, nie? Prawie.
Tak?
<laughs> No.
A ja nie, ja jestem jakiś, nie wiem, inny niż oni tu wszyscy i to panikarze. Ja zawsze spróbuję chętnie.
To słuchaj, to może ja w nagrodę, że tak ci weszło, to przyniosę ci normalny, a ten gazowany zabiorę.
Dobra, super.
Dobra. Dobra, teraz przyszedł czas na finałową rzecz w odcinku. Z racji tego trzeba zrobić po prostu zupę, a w zasadzie rosół. Ja oczywiście zrobię to z zupki chińskiej, nie bez powodu stoi tu czajnik. Robimy rosół z zupek chińskich. On pachnie ładnie, jak to rosół, aż by człowiek bez problemu wypił. Natomiast to nie będzie zwykły rosół, bo trzeba zrobić, żeby był gazowany. Ale niech chwilę jeszcze ostygnie.
O kurde, poparzę się, poparzę się, poparzę się. A, a, a. Raz. Ta zupa totalnie nie ładuje piany, ale o, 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 jak to wygląda i normalnie widać, jak tutaj leci gaz. Nie wiem, czy wy to widzicie na kamerze. To widać po tym, jaka piana się na niej tworzy. No i tym razem jest to moja dobra rzecz, więc po prostu ja spróbuję zupki chińskiej gazowanej. Czuję już ten zapach gazu totalnie. O Boże. Niczego gorszego chyba z duriany Justyny. Wszystko było, ale niczego gorszego od tego chyba nie piłem, ani nie jadłem w tym domu. Jezu, zostawcie łapkę, widzowie. Umówmy się tak, że jeżeli chociaż trochę zainteresował was ten odcinek, to strzelcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu, co dla was by było najgorsze. A tymczasem ja się z wami żegnam, tu macie poprzedni film. Wpadajcie, subskrybujcie, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie. O Boże, jakie to było okropne.